Dzisiejsza konferencja to podsumowanie projektu Ocalmy pamięć Karkonoszy. Przybyło na nią trochę osób z Polski i z Czech. Rozmawialiśmy o tym, co zrobić, żeby ocalić pamięć Karkonoszy.
W imieniu zespołu Arki Karkonoszy jestem bardzo, bardzo dumny, że mogliśmy przybliżyć naszą wspaniałą małą ojczyznę poprzez 90 kilka świetnych osobowości Karkonoszy, które opowiedziały nam swoje historie. Mam nadzieję, że Państwo to obejrzycie z przyjemnością. Te rozmowy są na YouTubie, na kanale DCK Arka Karkonoszy. Zapraszamy, proszę komentować, udostępniać, oglądać i trzymać kciuki. Wszystko ku chwale Karkonoszy.
Postanowiłem pożegnać się z dużymi miastami.
Do Karkonoszy zawsze było daleko.
Parku Narodowego jest tylko po polskiej stronie 6000 hektarów.
Swoje przeżył w tych górach.
Zaczęło się tak, że właściwie nic tego nie zapowiadało. Odpadająca szać z górnego dysku spowodowała, że pracownicy usłyszeli taki delikatny trzask.
Znalezienia nas tutaj i naszego miejsca.
Ta wiadomość po Karpaczu rozeszła się bardzo szybko.
Przyszliśmy w strojach. Jurek jak zobaczył, jak się dowiedział, że my jesteśmy akurat uczestnikami turnieju w Wojcieszowie, to powiedział, że chce mieć taki turniej we wrześniu.
Można się teraz z tego pośmiać, kiedyś to było życie codzienne.
Wydaje mi się, że jesteśmy w najpiękniejszym miejscu.
Ja graweruję szkło od 16 roku życia.
Niektóre zmiany są wręcz zatrważające.
Pomagałem licząc pieniądze.
Od moich momentu urodzenia miałam w genach miłość do zabytki i do sztuki.
Zaczęło się od takich małych wypadów poza dom.
Od tego momentu właściwie zacząłem się interesować pszczołami.
Ja jako Polak przyjechałem na ziemię odzyskane i chciałem jakiś przyczynek mieć swój.
W ramach trwającego od 2019 roku projektu Ocalmy pamięć Karkonoszy wyremontowaliśmy pomieszczenia po starym klubie dywanów, stworzyliśmy tutaj studio telewizyjne, dzięki któremu mogą Państwo oglądać też Kurier Kowarski. Stworzyliśmy kilkaset materiałów filmowych, zorganizowaliśmy kilkanaście imprez, warsztatów, koncertów, zarchiwizowaliśmy też kilka tysięcy zdjęć, kowarskich zdjęć. Myślę, że był to bardzo, bardzo potrzebny Kowarom projekt i zakończyliśmy go tą oto dzisiejszą konferencją.
Dneska jsme přijeli s kolegy z Paměti Krkonoš do Kovar na závěrečnou konferenci ke starému projektu, který končí teďka v září. Udělali jsme spolu s Poláky spoustu věcí, udělali jsme schránky zaniklým objektům v Čechách i v Polsku, udělali jsme workshop v graffiti, udělali jsme fotografický workshop a v současné době pokračujeme projektem novým, který je zaměřený víc na online prostředí a tam spolupracujeme ještě mnohem víc.